Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony matigaming. Zapraszam Was już na 23 spotkanie z serii Fortnite OG Ranked, gdzie gra się w trybie solo, dokładnie tak. Także nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę, oczywiście pod tym odcinkiem z serii Fortnite OG Ranked, gdzie gra w trybie solo już w 23, bo idziemy po 1500 subskrypcji, dokładnie tak. No i nie zapomnijcie oczywiście, widzowie, wspierać kodem Fortnite w sklepie Fortnite z kodem matigaming. Macie go podanego oczywiście tutaj w rogu ekranu, jak będziecie widzieć ten film. W lewym rogu ekranu jest mój kod. I śmiało go, widzowie, pisujcie, bo będziemy wtedy wspierać. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze 23 spotkanie z serii Fortnite OG Ranked, gdzie gra tybie solo i życzę miłego oglądania. No i gdzie polecimy? No dawajcie na stęchły skład. Tak na rozgrzewkę. Stęchły skład może być. No jak najbardziej. To lecimy na stęchły skład, zobaczymy jak tam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Oby tak było. Ojej. Musi nam dobrze pójść. Wczorajsze gry były słabe w Fortnite, nie oszukujmy się, a nie szło nam dobrze. O, mam już bronię. To super. I M-kę mam już na start. To mi się podoba taki lód. O, ho, ho. Karabin szturmowy z lunetą. Leży. I mamy rangę jaką? Mamy rangę, moi drodzy, proszę państwa, srebro 3. No niestety się zabił youtuber, jak widziałeś. Haha, gdzie lecimy tym razem? A, teraz dawajcie sklepowa dybę. Teraz sklepowa dyba. Musi nam dobrze pójść na sklepowej dybie. No musi, musi. Nie ma opcji, że nie.
Sklepowa zadyba teraz przed nami. Sklepowa zadyba, sklepowa zadyba. Mam nadzieję, że nie zginiemy tak szybko. Nie możemy zginąć tak szybko. Absolutnie nie możemy. Nie, nie, nie. Ja na to nie pozwolę, że tak się stało. Nie możemy przegrać. Absolutnie nie. Lecę to na domek, mam nadzieję, że go nie zajmie. Nie, nikt nie zajmie go na szczęście, bo widzę, że ktoś zajął tamten domek, a tego nikt. To dobrze. Mój domek dla mnie. Mój cały domek dla mnie. Jest! Haha, mamy już teka, także świetnie. A, masz! No nie. I 18%, ale na szczęście, moi drodzy, to koniec tego już 23 spotkania z gry Fortnite serii Fortnite OG Ranked, gdzie graliśmy w trybie solo. Udało się nam zrobić jednego fraga w jednej grze, gdzie poleciliśmy sobie na słone strzechy. W kolejnej grze poleciliśmy sobie na sklepową zadybę, niestety no nie udało się fraga żadnego zrobić, ale się nic nie stało, dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu z gry Fortnite serii Fortnite OG Ranked, już 24. I trzymajcie się ciepło i pa pa! Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.